Zadanie 14. Dwa sąsiednie boki kwadratu są styczne do okręgu o danym promieniu r. Wierzchołek wspólny dla dwóch pozostałych boków kwadratu należy do tego okręgu. Uzasadnij, że pole koła ograniczonego okręgiem jest większe od pola kwadratu. Wykonaj rysunek, oznaczając na nim długości wszystkich odcinków potrzebnych do obliczeń. Narysujmy kwadrat. No i teraz jak narysować okrąg? Czytamy, że dwa sąsiednie boki kwadratu są styczne do okręgu o danym promieniu r. To weźmy, żeby do tych dwóch boków nasz okrąg był styczny. No dobrze, do tych dwóch boków jest styczny. A co z pozostałymi bokami naszego kwadracika? Wierzchołek wspólny dla dwóch pozostałych boków, no to tutaj mamy dwa pozostałe boki, to jest ten wierzchołek z pozostałych boków, należy do tego okręgu. Więc okrąg jest styczny do tych dwóch boków i przechodzi przez wierzchołek wspólny dla dwóch pozostałych boków. Mamy już okrąg. Na tym okręgu zaznaczmy promień. Możemy tutaj również dobudować taki kwadracik, ponieważ odległość do tego boku i do tego jest równa, więc otrzymaliśmy przekątną w kwadracie. Zapiszmy potrzebne jeszcze wzory do naszego zadania. Wzór na pole koła pi r kwadrat. Tutaj będziemy potrzebować wzór na przekątną w kwadracie. D równa się a pierwiastek z 2. No i właśnie, a pierwiastek z 2 to jest ta przekątna oznaczona przez r, więc możemy zapisać a pierwiastek z 2 to jest właśnie promień. I przy pomocy r, zmiennej r, wyznaczymy tę odległość, którą teraz pokazuję. To jest w zasadzie bok tego małego kwadracika. Takie równanie dzielimy przez pierwiastek z 2. Otrzymujemy a równa się r przez pierwiastek z 2. Usuwamy niewymierność, mnożymy licznik mianownik przez pierwiastek z 2. I teraz mnożąc licznik przez licznik, mianownik przez mianownik, otrzymujemy następującą postać. I takie wyrażenie algebraiczne wpisujemy, pokazując, że ten bok tego malutkiego kwadracika ma r pierwiastek z 2 na 2.
W zadaniu również bardzo pomocne jest zaznaczenie promienia w drugim, innym charakterystycznym miejscu. Tutaj mieliśmy promień zaznaczony po skosie i biegnący do wierzchołka kwadracika. Jak zaznaczymy promień pionowo, to zauważ, że dalsza część tego dużego odcinka może być oznaczona przez R. Tutaj mamy długi odcinek, który jest bokiem dużego kwadratu. Pierwsza część jest już wyznaczona, druga część jest, jak widzisz, długością promienia. Teraz może przeczytajmy, do czego tak naprawdę dążymy. Uzasadnij, że pole koła ograniczonego okręgiem jest większe od pola kwadratu. W tym momencie obliczmy pole naszego dużego kwadratu, aby porównać to z polem, jaki wyznacza ten okrąg, ale wiadomo, że to pole to jest po prostu pi r kwadrat. Wzór na pole kwadracika to jest a kwadrat. Wszystko jest proste, tylko że nasz bok, jak widzisz, jest w dość skomplikowanej postaci. To jest suma tych dwóch wyrażeń algebraicznych, więc dodajemy je i podnosimy do kwadratu. W nawiasie jest bok. Tutaj zastosujemy wzór skróconego mnożenia. Więc patrząc na prawą stronę, widzimy, że bierzemy kwadrat pierwszego wyrażenia, następnie podwojony iloczyn pierwsze wyrażenie razy drugie, czyli dwa razy pierwsze wyrażenie i razy drugie, i na końcu ostatni element do kwadratu. Podnosimy pierwszy element do kwadratu, tutaj upraszczamy ten środkowy iloczyn, r kwadrat przepisujemy. Widzimy, tu mamy 1 drugą r kwadrat, tutaj jest r kwadrat, więc to jest 1,5 r kwadrat, dodajemy r kwadrat z pierwiastkiem. Wyłączymy teraz r kwadrat przed nawias. Wyłączanie to jest inaczej dzielenie tych elementów, które są z lewej strony tej równości, więc jak ten element podzielimy przez r kwadrat, to otrzymamy 1,5. Ten element podzielimy przez r kwadrat, to otrzymamy pierwiastek. I teraz musimy zdecydować, które pole jest większe. Czy pole kwadracika, które teraz wskazuję, czy pole ograniczone okręgiem pi razy r kwadrat. W jednym i w drugim wyrażeniu mamy r kwadrat, więc te wyrażenia nie wpływają na różnicę między tymi polami. Tutaj mamy pi, a tutaj mamy cały nawias, więc trzeba zadecydować, co jest większe, czy ten nawias, czy literka pi. Wiemy, że pi tak naprawdę to jest większa wartość niż 3,14, bo 3,14 to jest tylko przybliżenie tej liczby. Z kolei taki nawias można delikatnie zaokrąglić.
Taki nawias z kolei można obliczyć z pewnym przybliżeniem. Więc 1,5 przepisujemy, pierwiastek z 2, no właśnie, warto pamiętać, bo na konkursach nie mamy kalkulatorów, ale pierwiastek z 2 to jest 1,41. Myślę, że osoby, które dużo rozwiązują zadań, to takie liczby pamiętają. Dodajemy te liczby, no i wychodzi nam, że jest to. Możemy tutaj sobie oszacować, że nasz wynik na pewno będzie mniejszy, więc już możemy dać odpowiedź. Pole koła jest większe od pola kwadratu, ponieważ 3,14 jest większe od naszego wyniku.